Jesteśmy w wiosce Masajów położonej w Kenii, niedaleko Parku Narodowego Amboseli.
When the day, when the sun goes and then it's night, you take this one, you take inside the
W zasadzie mieszka tu tylko jedna rodzina.
you make photo, no problem.
Te wszystkie chaszcze tutaj dookoła służą do ochrony przed lwami. Na noc zostawia się nimi wejście.
Before he enter here, he come outside the houses, then he leave.
I chodzi tu o ochronę zwierząt przede wszystkim, ponieważ lew musi przez te chaszcze przeskoczyć.
Okay. And also this is one family.
Dzięki temu można go usłyszeć i na czas przepędzić.
Okay, come on. Okay. This one is waterproof.
Solidny wodoodporny dach z krowiego łajna, naturalne oświetlenie, no i tradycyjna klimatyzacja.
When rain, no rain can enter inside, okay? We have some pass the sunlight and also fresh air inside. Inside the house, no electricity. So we depend on the sun. So we put this one inside, okay?
W środku dwie sypialnie, jedna dla rodziców, druga dla dzieci, no i pokój gościnny.
Inside the house, two rooms. One room for the parents, one room for the children. Nah, nah. Okay, welcome. Isn't it, isn't it down? We never Francis, yeah. Yeah.
Perfect.
Perfect. Okay. It's good.
No i słynne tańce i rytuały Masajów z naszym udziałem.
Maybe will make you. Entoton tido. Nai, nai, nai.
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 Nai. Nai.
Okay. Something you like, you pick, you give to me. It's your decision.
Mhm. Chcę zobaczyć.
How much it's song. Nine, no, no,
No i na zakończenie tradycyjna sztuka rozpalania ognia.
Masai warrior. Ina pisha. Elari kitanda kinyi. Loonkishu pae. Ai etua entoki duo.
Niangalia duake ena misa ajo.
Ah, hapana loonkishu. What? Lele ameloki. Ibung'a olchani.
Okay, how is Nina mesa na barage.
Nada.
Tene mbaranda.
Kiwar na vela.
Good?
Very good. Very good, yes.
Anyeru ngaidi.